Visa Cinema.
Wita, witam, witam was Bazyl. Yy, w szóstym odcinku w grze Minecraft Bazyl. Ten odcinek też będzie krótki, ponieważ tylko pójdziemy na polowanie i już od razu też mówię, że już na polowaniu byłem. Stąd ta biała podłoga z wełny, ponieważ robię taki mały remoncik, jak już widać, wszystko tak inaczej poukładane. A i tutaj jeszcze robię piwnicę. Zrobiłem też drabinę, jak widać, ale jeszcze nie skończyłem, bo robię tutaj właśnie taki mały remoncik i robię też białą podłogę, ale nie mam za dużo wełny. Miałem zrobić ym, filmik teraz w szóstym tym odcinku, czyli tym, co jest teraz, o jakimś serwerze albo y, przedstawić, jakie są nowe rzeczy w Minecraft jeden pięć. Wiem, zrobię to w siódmym odcinku, czyli jutro. Jutro jest środa, no to jutro. Yy, no. A teraz yy, w tym odcinku pójdziemy na polowanie. Żeby zrobić na serwerze albo przedstawić, o, jakie są nowe rzeczy w Minecraft jeden pięć. No jakby to trochę zajęło, ja chcę właśnie krótko to zrobić. O, mamy tam owce, to może pójdziemy na owce. A masz, a masz, a masz, a masz! A masz! Juhu. Dobra, git. Właśnie potrzebuję jak najwięcej tej wełny. Yy, z owiec czy baranów, jak to tam się zwie. Nie pamiętam. Kurde. Stój! A masz, a masz, a masz. O. Oj. Owca mi zginęła. Chyba ta. A masz. Dobra. Jeszcze jedną chociaż. I fajnie by było, gdyby się tutaj znalazła jakaś krówka. Bo by się mięsko przydało. Mm, lub świnia. Bo się by mięsko przydało, a z nich najwięcej tego jest. No właśnie z owcy nie za bardzo. Właściwie z owcy można powiedzieć, że prawie w ogóle nie.
No masz. Dobra. Trzy wełny mam. Fajnie było, gdyby się tutaj na serio teraz znalazła jakaś krowa. No bo chcę... Yy, chcę właśnie mięsko, jakiegoś kotleciko. Ha, ha, ha. Co tam jest? Nietoperz. Znaczy nietoperz. Nie będę za nietoperzem ganiał. Krówka, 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 krówka. Krówka, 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 krówka. Chodź tutaj, krówka, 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 krówka. Nie ma. Ale za to znalazłem owcę. Chodź tu. A masz, a masz, a ma. Oj, uciekła. A, a. A, jak już widzicie, e, aż tak bardzo się właściwie nie zacina, a Minecraft nawet jak nie nagrywam, to aż tak to chociaż troszkę mi się zacina, więc to jest standard. E, więc spoko. No, bo jakoś to naprawiłem, nie wiem jakim cudem, ale naprawiłem. No i że się aż tak nie zacina. Dobra, idziemy do domku, bo się robi noc, a nie chce mi się nagrywać, jak jest w nocy, ponieważ yy, potem się już robi na serio ciemno. Więc pójdziemy teraz do domku. Na chwilkę, może się trochę podłogi zrobi, ale to i tak mamy tylko cztery wełny, więc za dużo się nie porobi, ale chociaż troszkę. No nie. No nie, wyjść z tej wody. A. A. Juhu, wyszłam. Dobra. To idziemy do domku. O, nawet go widać już. W ogóle nie wiem, czemu ja tak przez cały czas skakałem. Jakoś tak. Właściwie to mogłem tylko iść. Dobra, mamy domek. Wciśniemy na guzik, bo jak wciśniemy, to nam się potem samo zamknie. O, mówiłem! Ja jak mówię, to się nie mylę. Oj, oj, oj. Dobra, git.
Jedną tu, drugą tu. Yy, lol. Yy, lol. A nie, spoko jest. Spoko. Żal. Lo. Dobra, jedną damy sobie tu. A co? Dobra, git. Tu mamy jakieś ziarenka czy coś w tym stylu. Więc damy je tutaj, do skrzyni. Niepotrzebne nam. Kompletnie. Eee, już mówiłem, że, zro-, że ro-, zacząłem robić piwnicę i mam drabinę. To mogę pokazać, jak zrobić tą drabinę. To jest bardzo proste. Najpierw trzeba stół rzemieślniczy. No jeden oczywiście. Eee, nie wiem, postawić go byle gdzie. No i tak, no i te deski dębowe. Podstawa. Yy, co ja robię? No i ja zawsze biorę tak. Dobra, mamy po pięć w tym. Bierzemy te patyki. dwadzieścia ich mamy. Znowu stół rzemieślniczy. I te patyki układamy w taki sposób. Myślę, że to na serio i każdy wie, no bo to jest proste. Więc myślę, że no to już na serio każdy wie. A jak nie wie, to się dowie. Oj. Kurde. Dobra, no to pozabieram. Yy, trochę tu się namieszało. Strasznie. Dobra. Dobra. Strasznie mi się tu namieszało. Dobra, mam. No i w taki sposób się te patyki układa. No i to jest... Myślę, że to każdy wie. No i mamy, yy, i mamy drabinki. Dobrze, kończę ten odcinek, ponieważ e, no muszę kończyć, ponieważ ten odcinek był akurat krótki, więc już go kończę i do zobaczenia w siódmym odcinku Minecraft Bazyl. Komentujcie, subskrybujcie i, i do widzenia. Cześć!